Ciocia Lili mieszka w Niemczech. Tam uciekła ponad 70 lat temu ze swojego rodzinnego domu w Polsce. Zakochała się w niemieckim żołnierzu. Zaręczyli się. Czas wojny nie był dla nich łaskawy. On wyjechał na front. Spotkał inną kobietę, z którą założył rodzinę. Złamane serce dziewczyny i ból rozstania próbowali złagodzić rodzice Heinza. Sprezentowali Lilce piękną porcelanową zastawę. Lata mijały. Heinz i Lilka zestarzeli się, ich małżonkowie odeszli. Część zastawy się wytłukła. Wszystko wybaczone. Zdrada, łzy, marzenia i oczekiwania. Nigdy nie stworzyli razem rodziny, ale zawsze byli blisko siebie. Dziś ona ma 93 lata, on 97. Jako starcy trzymają się za ręce.